Posłuchajcie, co powiedziałem Rafałowi Trzaskowskiemu o jego prawdziwym podejściu do kobiet.
Panie wiceprzewodniczący, w 2015, w 2016 roku głosował pan przeciwko zmniejszeniu wieku emerytalnego dla kobiet. Co więcej, gdy wbrew pana woli i pana środowiska politycznego wiek emerytalny został zmniejszony i kobiety mogły pracować 7 lat krócej, obiecał pan warszawiankom, że dopasuje możliwości i ulgi w ZTM właśnie do nowego wieku emerytalnego i to się nie wydarzyło. Okłamał pan je. Często pan mówi, że jest pan kandydatem kobiet, ale chciał pan, żeby kobiety pracowały 7 lat dłużej.
Czekamy na pytanie.
Może warto je przeprosić teraz. Coraz bardziej pan wiceprzewodniczący z każdym dniem przypomina Bronisława Komorowskiego. Poczułem się kilka lat młodszy także przy tej pana opowieści. No ale efekt jest taki, że kazał pan 7 lat dłużej pracować kobietom i ta cała piękna opowieść, którą pan tutaj przedstawił, nie zawiera jednej odpowiedzi na pytanie, czemu kazał pan kobietom 7 lat dłużej
Bardzo prawdziwa.
Panowie, bardzo.
pracować.